Przy 2-0 to my mieliśmy kolejne sytuacje i spokojnie moglibyśmy ten mecz zamykać dużo wcześniej. Zgodzi się pan ze mną? Więc potem wiadomo, na wyjeździe straconą bramkę kontaktową, stadion, który bardzo mocno pomógł, drużynę GKS, które <laughs> to jest dobrą drużynę. To na razie dwa mecze tutaj i dwa zwycięstwa było. Tak jest, więc i to wszystko razem napędzało drużynę GKS-u. I było ten moment, że przy tej bramce kontaktowej, że wydawało się, że trochę nerwowo się zrobiło. Natomiast dalej potem to my mieliśmy większe sytuacje, żeby cały czas podwyższyć wynik, więc tak jak mówię, mecz ma różne momenty i myślę, że przez 60 minut to powinniśmy spokojnie byli zamykać ten mecz. Tego nie robiliśmy. Jak się gra z tak dobrym przeciwnikiem u siebie, tak jak jest GKS, tak dobrze poprowadzony, z piłkarzami, które wierzą w proces, które wierzą w siebie, które wierzą w drużynie, jak im dasz strzelić kontaktową, to może się zrobić nerwowo. Natomiast, tak jak mówię, potem myślę, że i tak my powinniśmy, byliśmy bliżej cały czas tego 3-1.